Słuchaj, chciałem ci powiedzieć, że...
Jestem w ciąży.
When I am by myself, looking at
Powiem ci, co masz zrobić. Bierz taksówkę i wracaj do kancelarii.
A ty?
photos and videos that we took, I've been keeping them.
Wszystko w porządku.
A ja ciebie cały dzień nie widziałem z papierosem.
Siadaj do samochodu.
And with my broken heart, I
Zgaś.
Rzucasz?
see all the pictures of myself.
Ty też rzucasz.
Living life without you just feels so wrong.
Z kim?
Trudno powiedzieć.
I want you to be here with me. I know it sounds crazy.
Jest być może jeszcze jeden kandydat.
Jaki kandydat?
Ustalam to.
I miss your laugh and I miss everything we used to be.
Czy to jest możliwe, że jesteś ojcem jej dziecka?
And even if it is just for a while, God, please give
Niestety nie.
Niestety.
us the time.
Tak mi się powiedziało.
I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do. 'Cause my heart is just missing you.
Ale zapewniam cię, że nie jestem ojcem.
No chyba, że Zordon zdecyduje się wychować nie swojego pasożyta.
I tried everything, every way I could forget you, just so I can live my life without you. Oh, nothing is the same.
Wiem, nie nadaje się na matkę.
It's hard for me to erase all of the memories I have with you.
Bzdura, będziesz zajebistą matką, nie wyrywaj się, głupolu.
I want you to be here with me.
Pozwól się przytulić.
I know it sounds crazy.
Mhm. Musi pan teraz palić?
I miss everything we used to be.
Namierzałam sprawcę pasożyta.
And even if it is just for a while, God, please
Po co? Co jest?
Przyspiesz tę strzałę, bo urodzę tu zaraz.
give us the time.
Chcę sprawdzić, czy nie jest jakiś pojebany.
I can't deal with the reality.
I?
I nic.
There's nothing left that I can do. 'Cause my heart is just missing you.
Szkoda. Dziecko powinno mieć ojca.
Just missing you.
Wie pan, że ciąża to nie jest choroba.
Obciążenie.
Dlatego ma mnie.
Gdzie masz popielniczkę?
Mm, mm, mm. Daj mi to. Się już nie smrodzi. Ej, ani się waż.
Co jest? Dostałaś w końcu raka?
Gorzej. To trzeba ich wszystkich zwolnić.
Jak ty masz takie humory na początku ciąży, to co będzie dalej?
Gratuluję. Który miesiąc?
Nie wiem. Muszę się położyć.
Chyba żartuję, że jest dwudziesta druga.
Ale dzieci potrzebują dużo snu.
if it is just for a while.
A wiesz, że to dziecko może spać nawet wtedy, jak ty nie śpisz?
Nie gadaj.
Naprawdę. Nie wie też, kto jest ojcem.
Pan jest ojcem?
Nie, nie, nie wiem. Nie.
Aha.
Nothing left that I can do, 'cause my heart is just missing
Co się dzieje?
Ja.
you.
Nie.
Piłaś.
Oh, 'cause my heart is just missing you.
Ja pierdolę.
Oh, it's your smile that I miss from you. When I am by myself, looking at photos and videos that we took, I've been keeping them for so long.
Opierdol mnie.
And with my broken heart, I see all the pictures of myself living life without you just feels so wrong.
Nie mam zamiaru. Zbieraj się, Kormak załatwił lekarza. Teraz dziecko jest najważniejsze.
I want you to be here with me. I know it sounds crazy. I miss your laugh and I miss everything we used to be.
Tylko wiesz co?
And even if it is just for a while, then God please give us the time.
Tym razem jesteś w ciąży. A to jest ryzykowne.
I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do, 'cause my heart is just missing you.
Co to miało być?
Tęsknię za fajkami.
I tried everything,
Ta infekcja mnie osłabia.
W sensie ciąża?
way I could forget you, just so I can live my life without you.
Działa na mnie gorzej niż alkohol. Chyba musisz mnie zastąpić. Jedyna korzyść, że kupuję coraz większe staniki.
Same. It's hard
Ty zdajesz sobie sprawę, że niedługo wszyscy będą chcieli głaskać cię po brzuchu?
to erase memories I have.
Utnę rękę każdemu, kto się zbliży.
I want you to be here with
Nawet wujkowi Zordonowi?
Zwłaszcza wujkowi Zordonowi.
everything we used to be. And even if it is just for a while, then God please give us
W tym momencie strasznie mi szkoda, że nie pijesz.
deal with the reality. There's nothing left that I can do, 'cause my heart
Skarb państwa nie lubi płacić, uwierz mi.
W twoim stanie?
Odpierdol się od mojego stanu, dobrze? Gdzie on jest? Ostatnio jestem grzeczna.
just
Pasożyt łagodzi obyczaje.
oh, oh,
Jezus, nie chcę, a właściwie nie powinienem tu być.
Dlaczego?
Wiesz dlaczego?
I want you to.
Miejmy to już z głowy.
Obawiam się, że będziemy mieli za jakieś siedem miesięcy.
Nie można wcześniej?
Nie da rady.
Mam pytanie o ojca. Nie wiem, kto jest yy, autorem i chciałabym się tego jak najszybciej dowiedzieć.
A tak swoją drogą to doszłaś już do tego, kto jest ojcem?
Jebnąć ci?
Nie wiem, czy się nad tym zastanawiałaś, ale moja propozycja jest cały czas aktualna.
Heart is just me.
Dziecko powinno mieć ojca.
Oh, 'cause my heart is just missing you.
Nigdy nie zaspałam. Nigdy.
Ciąża ma swoje prawa. Czytałem, że w stanie błogosław...
Oh, it's your smile that I miss
Sama mówiłaś, że pasożyt domaga się snu. Wolisz być podziwiana niż kochana.
when I am by myself.
Ale wiesz, że to się zmieni? Bo dziecko cię będzie kochać bezwarunkowo.
Photos and videos that we took, I've been keeping them for so long.
Może pomyśl o swoim dziecku.
And with my broken
Wiesz już, kto zawinił?
Nie, ale wiem już, kim jest W.
heart, I see all the pictures of myself living life without you just feels so wrong.
I co?
Zazdrosny?
I want you to be here with me. I know it sounds crazy. I miss your love and I miss everything we used to
Ostatecznie dziecko mogę wychować z tobą.
Świetny plan.
be. And even if it is just for a while, then God please give us the
Może dziecko będzie potrzebowało jednak ojca, a ty przy odpowiedniej obróbce możesz się nadać.
Can't deal with the reality. There's nothing left that I can do, 'cause my heart is just missing you. I tried everything
Pomyślałem sobie, że w twoim stanie będziesz głodna.
Za to grafika mają niezłego. Weź od tego twojego Feliksa namiar na niego. W moim stanie potrzebuję tylko dużo snu i żeby nikt mnie nie wkurwiał, więc do rzeczy. Usunie mi ciążę na naszych zdjęciach ślubnych. Tak, a ty zadbaj o to, żebyśmy byli z siebie dumni.
Ty to masz w dupie, a na świecie jest tyle pojebańców, że jutro coś ci się może stać.
to erase all of the memories I have with you. I want you
Chyłka, halo!
Albo pan zaraz usiądzie, albo może pan zapomnieć o egzaminie.
to be here with me. I know it sounds crazy. I miss your Laugh and I miss everything we used to be.
Dziecko. Nic mu się nie stało.
God, please give us the time. I can't deal with the reality.
To może pogadamy o tym, co mi wolno, a czego nie.
Co byłoby ci wolno, gdybyś zdał egzamin adwokacki?
To nie jest fair, doskonale wiesz, czemu oblałem. Co ty robisz? Ej.
Nie będziesz mi się tu kręcił po domu. Zawsze był jebnięty?
Słucham.
Przepraszam. Hormony mi buzują.
Sama powiedziałaś, że nie możesz wychodzić.
Ale mogę zamówić kuriera. Praca za darmo demoralizuje, poza tym jestem samotną matką.
Ale nie musisz być.
I want you to be here with me. I know it sounds crazy. I miss
Nadstawiam dla ciebie karku.
Doceniam, ale nie chcę tego chyłka. Nie chcę, żebyś mi cokolwiek załatwiała. Dam sobie radę sam.
Nie zostawię Zordona. Ręczę za tego głupka.
A jak tak, to przepraszam. Już go zwalniam.
Poradzę sobie sam.
Bredzisz.
Nie będziesz mnie broniła.
Jak to mówisz, że zamierzam.
Ty masz teraz za dużo na głowie. Cesarewicz i... I nie tylko. Co ty tu robisz?
Słuchaj, nie dyskryminuj kobiet w ciąży, dobrze?
Przecież wiesz, że ja jestem feministą.
Tak, jasne. To dlaczego się upierasz, że nie mogę ci pomóc?
Ja mówię serio.
I miss
Poradzę sobie sam.
Nie zostawię cię na pastwę siwowłosego, idioto.
when I am by myself, looking at photos and videos that we took. I've been keeping them for so long. And with my broken heart, I see all the pictures of myself living life without you just feels so wrong. I want you to be here with me. I know it sounds crazy.
Wypuść go, zanim go zabiją. On nie może zostać w areszcie, zajebią go przecież.
We used to be.
Czyli to jego dziecko, że tak się martwisz?
Nie twój interes.
God, please give us the time.
Widać coś?
I Can't deal with the
Mam stanowczo za mało alkoholu we krwi
left that I can do.
i musiałam wyrzucić większość zajebistych butów, bo urosły mi stopy. Kiedy będzie wiadomo, czy to on, czy ona? A jak on się czuje?
To ona.
Every way I could forget you, just so I can live.
Ona?
No, to który to miesiąc? No powiedz, no, który to miesiąc?
Co ona robi? Piąty.
Zasłania się. Najwyraźniej nie chce pokazać twarzy.
Widocznie już coś ma na sumieniu.
With you. I want you to live with me.
Mała chyłka. Bałam się, że cię zajebią.
Kurwa, Chyłka, nie prosiłem cię o to! Teraz powinnaś powiedzieć: jestem twoją patronką, musimy trzymać dystans, Kornia.
We used to be.
No powiedz to, kurwa!
But if it is just for a while, then God please give us the time. I can't deal with the reality.
Jezu, mów, nie chcę tu czekać do porodu.
Left that I can do. 'Cause my heart is just missing you.
Podrywasz kobietę w piątym miesiącu.
Propos, napijesz się ze mną?
Just missing
Jasne. Jasne, jestem w piątym miesiącu ciąży, ale tak, nawalę się z tobą.
Jak się czujesz?
Wzdęta.
Ja ci jeszcze nie podziękowałem za to, że mnie uratowałaś.
Podziękuj.
Przeze mnie musiałaś wejść w układ z tym chujem Langerem.
Want you
To znaczy, że jestem dla ciebie ważny. Trzymaj się od niej z daleka.
A kto jest ojcem dziecka?
I miss your love and I miss everything we used to be.
No chyba nie ty.
And even if it is just for a while, God please give us the time. I can't deal with the reality. There's nothing left that
Zabiję cię, jak się do niej zbliżysz.
Usuń to coś, albo ja to zrobię.
the reality. There's nothing left that I can do. 'Cause my heart is just missing you. Oh, 'cause my heart is just missing you.
Ja jestem w ciąży!
Oh, it's your smile that I
Co ty jej dałeś, skurwysynu?
from you. When I am by myself.
Ona jest w ciąży, mówiła, że dostała jakiś zastrzyk.
A co to było?
Nie mam pojęcia, nie wiem.
Mi nic nie jest, nie, to jest jej krew.
Keeping them for so long.
And with my broken heart, I see all the pictures of myself living life without you just
Gdzie jest, gdzie jestem?
W szpitalu.
feels so wrong.
Nie chcę tego słuchać.
I want you to be here with me.
Jak się czujesz?
I know it sounds crazy.
Zajebiście.
Panie doktorze.
Tak?
I miss your love and I miss everything
Co z nią?
Przykro mi.
we used to be.
Doszło do martwego urodzenia.
And even if it is just for a while, then God please give us the time.
Będzie pani tam mogła zarejestrować dziecko i otrzymać zasiłek pogrzebowy.
I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do, 'cause my heart is just missing you.
To przez ten zastrzyk?
Co ty kombinujesz, Langer? Jego zapytaj.
I've tried everything, every way I could forget you, just so I can live my life without you.
Podano jej silny środek wczesnoporonny.
Oh, nothing is the same. It's hard for me to erase all of the memories I have with you.
Pójdziesz siedzieć, skurwielu. A ja będę świadkiem. Za tym, co cię spotkało, stoi Langer.
I want you to be here with me. I know it sounds crazy. I miss your laugh and I miss everything we used to be.
Wychodzę.
Może daj sobie trochę czasu, co?
Już sobie dałam.
God, please give us the time. I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do, 'cause my heart is just
Chcesz porozmawiać o tym, co się stało?
oh, oh,
Ja wiem, że jest za wcześnie, ale...
Chcę porozmawiać o czymkolwiek, tylko nie o tym.
oh, oh, oh.
Nie chcę o tym gadać.
I want you to be
Nie za szybko? Masz jeszcze sporo czasu.
it sounds crazy. I miss your love, everything we used to be.
Nie musisz robić tego sama.
And even if it is just for a while, God, please give us the time. I can't deal with the reality. There's nothing left that I can I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do. 'Cause my heart is just missing you. Oh, 'cause my heart is just missing you. Oh, it's your smile that I miss from you.